Jak sadziłem te róże 2 miesiące temu, to jeden z widzów powiedział, ciekawe, czy one w takiej kondycji wytrzymają. No i widać, że wytrzymały. I ten jedna tu już taki puściła ładny tu pęd, taki gruby, solidny i ma dużo kwiatów, zobaczcie. Zobaczcie, jak pięknie zakwitła. O. Te już przekwitają, te też przekwitają, ale tu już są kolejne. Nie spodziewałem się, że będę miał takie ładne różyczki. No tamta też, zobaczcie, też puściła taki nowy pęd. Teraz na razie nie kwitnie. Prawdopodobnie ta będzie przekwitać, a tamta zacznie kwitnąć i tak na zmianę. Także no mówię, to ja nic tutaj nie robię. Nie robiłem przy nich. Poza tym, że jak było sucho, no to wieczorem tak po pół konewki podlewałem. No po prostu dałem pod spód dobrej ziemi. Takiej ziemi, tak jak róże lubią. Ziemi takiej torfowej z Castoramy. No i nie wiem, może ona z korzeniami poszła już tak głęboko, że już bierze energię z tego miejsca, co tu rośnie. No bo to są róże rabatowe, nie wiem, rosną jak pięknie, pięknie. No tu może sobie zrobię jeszcze na przyszły rok, albo zobaczę na jesieni taki mały klombik. No ja oczywiście mam pracę w warsztacie, róże to tak się zrobiło takie hobby. Hobby. No tak zawsze oglądam, jak patrzę, wam coś mówię, patrzę, czy jakichś tych robaczków białych, tych zielonych nie ma. No ale nie widać na razie. No także te były od razu jak przyjechały takie, a te drugie, te żółte, no to były w dużo słabszej kondycji. Może w jakimś słabszym miejscu rosnę, bo tutaj teraz też zaczynają takie te liście robić się jak nawoskowane, takie świecące. No ciekawe, jak zimę pierwszą przeżyją. Muszę je tu jakoś liści nagrabić. Liści będę miał dużo, pookrywam, poobcinam. No i na wiosnę na pewno odbiją i będą rosły. No moja mama pewnie by była zdziwiona, że takie kwiaty mam. No ona też lubiła kwiaty, pewnie takie jakby w ogrodzie miała kilka, to by też była zadowolona. Dziękuję.